Siema, tutaj hexo. Dzisiaj chciałem wam pokazać, jak nie dać się oskamować, gdyż po prostu ostatnio jest bardzo dużo skamerów, a pokażę wam taki trade room po prostu, na którego nie da się oskamować. I na starcie odcinka mieście wyniki na Nocturno 106 oraz Kocura 106, więc co do zwycięzców, to tam się jakoś do nich zgłoszę. A dzisiaj mam dla was ogólnie konkurs na też oczywiście kolejny Nocturno 106, lecz nie mam go przy sobie, a mam je dokładnie w magazynie Burzowej Tarczy. Już wam na szybko pokazuję. Proszę bardzo, pyk, pyk, pyk. Takie oto tu jest Nocturno, nóweczka. Pereczki niebieskie. Jeżeli będzie pod tym odcineczkiem 100 łapek w górę, to rozlosuję Nocturno 106 z full pereczkami, bo widzieliście, tam miałem jeszcze takie. Tak więc właśnie dzisiaj leci na giveaway takie oto Nocturno 106. No i co? Przechodzimy do naszego odcineczka, czyli jak nie dać się oskamować. Tutaj jest ten trade room i wygląda on tak. Wszędzie są, jak widzicie, pułapki. Tutaj zapomniałem ogólnie postawić. Dobra. I tak to wygląda mniej więcej. Po prostu sprawdzacie sobie tutaj moc. Tak, kogoś, wiecie, sprawdzacie sobie moc. Już po prostu sobie przechodzicie, tutaj nie ma jak zedytować nic. Nie ma jak użyć dasha. Tutaj przeskakujecie sobie, pyk. No i zabieracie item, on bierze wasze. Jedynie jak was może oskamować, to tylko na moc, ale właśnie nie na moc, gdyż jest to sprawdzarka i zawsze przed trade'em możecie sobie tę moc sprawdzić, więc jest to bardzo legitne. Oczywiście na dachu też możecie sobie postawić jakieś pułapeczki, no ale ja nie mam żadnych schematów na takie, wiecie, dachowe pułapki. Więc tak to wygląda, mniej więcej jest to zbudowane na, jakby to wam powiedzieć, tutaj, tu 3, 3, tutaj 3, tutaj, o nie będę psuł tego Nocturna na giveawaya, tutaj 2, tutaj 3 i tutaj 2, tutaj sprawdzarka, ściana, tutaj ściana z oknem i takie o, zedytowane i tutaj, tutaj, a tutaj jest to, żeby po prostu, wiecie, nie dało się zedytować, no i nie da się nawet, nie ma jak po prostu na to oskamować, co nie? W ogóle nie ma po prostu żadnego sposobu, gdyż widzicie tutaj wszystko i widzicie moc. I też czasami jest tak, że wiecie, tutaj ktoś może rzucić zioła, żeby się zestakowały, jak się rzuca. Więc tutaj jak najbardziej, no nie ma po prostu jak.
Więc jest to teraz taki mega legit sposób, wszędzie pułapki. I też jest taki teraz, przed czym powinniście uważać, to już wam pokazuję, bo jest też taka jakby podróba tego trade roomu i sam na nią raz oskamowałem, więc dobra, przechodzimy sobie właśnie tutaj teraz do tego trade roomu. Jak widzicie, on jest taki sam i jak widzicie, on tutaj nie ma pułapki, co nie? I teraz jest taka technika, że zawsze ktoś prosi albo o lidera, albo o budowanie. I po prostu jak ktoś chce tylko samego lidera, to mu to możecie zedytować. Więc zawsze pamiętajcie, abyście robili takie coś i tu dawali pułapkę. A jak po prostu ktoś tak nie ma, no to wyjdźcie, no bo to znaczy, że jest jakiś scammer. Jeżeli chce się w takim czymś tradować, no chyba że wam da lidera i budowania, ale pamiętajcie, budowanie zawsze można zabrać. No i co, to by było na tyle, jeżeli chodzi o ten materiał. Mam nadzieję, że wam pomogłem i że po prostu no, nie zostaniecie oskamowani. Ja swoją drogą nie skamuję, tylko nagrywam serię, czy ludzie nadal skamują, patrzę, tak, czy skamują, czy też nie. Więc jeżeli jesteście legitni, jeżeli nie skamujecie, no to polecam mieć właśnie taki trade room i pokazać im najlepiej też ten film. Jeżeli po prostu, no wiecie, ktoś się boi, no tak najbardziej możecie im pokazać ten materiał, nie da się na to oskamować. Ja wam ogólnie życzę miłego dnia i przypominam o giveawayu na Nocturno 106. Wszystko, co trzeba zrobić, aby wziąć udział, macie w opisie, a ja was żegnam. Yo!